Witamy na kanale Promotheus Polska.
Pomidory na gałązce na wagę kosztują 3,99 zł. Karkówka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs kosztuje 8,99 zł. Kiełbasa śląska Kraina Wędlin, 550 gramów, 3,79 zł. Napój gazowany, 4 razy 2 litry, 6,39 zł. Piwo Żubr jasne pełne, 6 razy 500 ml, 2,49 zł. Brykiet z węgla drzewnego kosztuje 7,95 zł. Ser żółty w plastrach Włoszczowa, opakowanie 400 gramów, kosztuje 9,99 zł. Ser żółty Gouda w plastrach Światowit, 1 kg, 17,99 zł. Odżywcze mleczko lub balsam do ciała Nivea, 400 ml, kosztuje 16 zł. Pieczarka, opakowanie 500 gramów, 4,99 zł. Pomidory na gałązce na wagę kosztują 3,99 zł.
Papryczki Padron, opakowanie 250 gramów, kosztują 6,99 zł. Winogrono ciemne na wagę kosztuje 8,99 zł. Chude mięso mielone z szynki wieprzowej Kraina Mięs, 500 gramów, kosztuje 6,99 zł. Karkówka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs kosztuje 8,99 zł za kilogram. Mięso mielone z indyka na kotlety Kraina Mięs, 500 gramów, kosztuje 8,99 zł. Karkówka w marynacie ziołowej czas na grill kosztuje 29,99 zł. Świeży pstrąg tęczowy patroszony, Marinero kosztuje 28,90 zł za kilogram. Paluszki z fileta z dorsza panierowane Marinero, 300 gramów, kosztują 9,99 zł. Chleb rodzinny, 410 gramów, kosztuje 3,49 zł. Bułka wysokobiałkowa, 80 gramów, kosztuje 1,29 zł. Filet z indyka Kraina Wędlin, 100 gramów, 5,99 zł. Schab lub szynka w plastrach ciemnowędzone Kraina Wędlin, 400 gramów, 12,99 zł. Ser topiony Światowit, 150 gramów, kosztuje 3,49 zł. Serek homogenizowany Danio Połuch, 120 gramów kosztuje 1,90 zł. Lody familijne Ben i Jerry's, 465 ml, kosztują 23,99 zł. Danie Ekspres kosztuje 8,99 zł. Kotlety mielony lub drobiowy nasze smaki, 400 gramów, 7,99 zł.
Fasola czerwona nasza spiżarnia, 400 gramów, kosztuje 2,59 zł. Oliwki Elios, 340 gramów za 6,99 zł. Ryż biały długoziarnisty plony natury, 4 razy 150 gramów, kosztuje 2,79 zł. Wafel Estela Bonitki, 50 gramów, kosztuje 1,15 zł. Czekolady Lindt Excellence, 100 gramów, w cenie 11,99 zł. Orzeszki ziemne Bakacer, 400 gramów, 5,19 zł. Kawa mielona Prima Finesia, 500 gramów, kosztuje 23,99 zł. Woda źródlana Żywiec Zdrój, 6 razy 1,75 litra, kosztuje 2,15 zł. Napój gazowany, 1,75 litra, kosztuje 6,49 zł. Piwo Paulaner Weissbier, 5,99 zł. Piwo kwaśne Jabłko Okocim, 4 razy 500 ml, 3,99 zł. Wszystkie mydła w płynie Linda, 1000 ml, kosztują 4,99 zł. Szampon do włosów Head i Shoulders, 360 ml, 400 ml, kosztuje 19,99 zł. Dezodorant w sprayu Old Spice, 150 ml lub dezodorant w sztyfcie Old Spice, 50 ml kosztuje 13,99 zł. Błyszczyk do ust Eveline Finish Show, 4,49 zł. Mus owocowy Vital Fresh, 6 razy 100 gramów, 9,99 zł.
Żel 2w1, mleczko Nivea Baby, 500 ml, 19 zł 99 groszy za opakowanie. Papier toaletowy Queen Premium Super Soft, 10 rolek kosztuje 14 zł 99 groszy za opakowanie. Proszek do prania Ultra, 585 gramów, kosztuje 5 zł 99 groszy. Grill jednorazowy kosztuje 11 zł 99 groszy. Sucha karma dla psa Puffy, 10 kg, kosztuje 29 zł 99 groszy za opakowanie. Płyn do płukania tkanin Silo, opakowanie 1,32 litra, kosztuje 9 zł 50 groszy. Banany kiść bio na wagę kosztują 8 zł 99 groszy. Napój energetyczny Black, 250 ml, kosztuje 1 zł 99 groszy. Figa świeża kosztuje 1 zł 75 groszy za sztukę. Echmea jest dostępna w cenie 29 zł i 99 groszy. Praliny Lindor Lindt, 200 gramów, kosztują 24 zł 99 groszy za opakowanie. Kabel do telefonu kosztuje 12 zł 99 groszy. Plecak Adidas kosztuje 79 zł 90 groszy.
Piwo białe z morelą Okocim 0%, 4 razy 500 ml, kosztuje 8 zł 98 groszy. Pomidorki Miss Perfect, opakowanie 200 gramów, 9 zł 99 groszy. Wafelki dla rodziny Prince Polo Classic, 262,5 grama, kosztują 12 zł 99 groszy. Świeży pstrąg tęczowy patroszony, Marinero kosztuje 28 zł 89 groszy. Deska serów Biedronka, 200 gramów, 12 zł 99 groszy. Kiełbasa śląska Kraina Wędlin, 550 gramów, 3 zł 79 groszy. Sos winiary kosztuje 1 zł 99 groszy. Żywiec Zdrój Minerals Plus kosztuje 1 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.